Cześć, witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na kolejny przepis. W poprzednim filmie pokazywałam Wam, jak zrobić majonez, taki zwykły, tradycyjny, na bazie jajek i oleju. Dzisiaj mam tutaj przed sobą wegańską wersję majonezu, która jest zrobiona z ziemniaków. Znalazłam ten przepis na majonez z ziemniaków na YouTubie i powiem Wam, że bardzo mnie zaintrygował ten przepis i od razu chciałam go wypróbować, a z racji tego, że właśnie niebawem są święta, właściwie za 2 dni, to jest dobra okazja ku temu, żeby sprawdzić, jak ten majonez smakuje i czy rzeczywiście może być substytutem zwykłego, tradycyjnego majonezu. I powiem Wam, że mi osobiście wyszedł ten majonez zbyt rzadki. Dodajcie mniej wody niż ja. Ja dodałam około pół szklanki, wydajcie tak 1/3 szklanki. Wtedy myślę, że gęstość będzie idealna i będzie zbliżona do konsystencji takiego zwykłego, tradycyjnego majonezu. Jeśli chodzi natomiast o smak, jest naprawdę smaczny. I podobno właśnie ten ala majonez można wykorzystywać jako taką wegańską śmietanę do zup i zabielać, zagęszczać nią zupy zamiast takiej zwykłej śmietany. I myślę, że do tego celu taka wersja właśnie majonezo śmietany nadaje się jak najbardziej i myślę, że ja ją w ten sposób wykorzystam. Natomiast jeśli chodzi o takie, wiecie, jedzenie tego majonezu z jajkami, tak jak się zje zwykły majonez, no to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo według mnie, tak jak mówię, moja konsystencja majonezu jest zbyt rzadka, musiałabym tu dogotować i zmiksować kolejnego ziemniaka, a nie chcę się za bardzo tego robić. Więc myślę, że ja wykorzystam ten majonez w inny sposób, albo po prostu właśnie do jakiejś takiej sałatki też myślę, że będzie dobry. Ale muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jest zaskakująco smaczny. Gdybym sama tego majonezu nie robiła, nie byłabym w stanie powiedzieć, co tak naprawdę tutaj w środku jest. No dobra, więc jak zrobić taki majonez, możecie zobaczyć teraz.
No więc potrzebne są dwa ziemniaki, które trzeba ugotować bez obierania, czyli właśnie w skórce. Po ugotowaniu, gdy ziemniaki są miękkie, wyjmiecie je z wody, odstawcie je do wystudzenia, ale nie studźcie ich tak całkowicie. Obierzcie je ze skórki, gdy są jeszcze ciepłe, ponieważ jest to bardzo ważne, żeby ziemniaki były ciepłe podczas miksowania, ponieważ podobno jeśli całkowicie wystygną, to nie da się ich dobrze zmiksować. Więc obrane ziemniaki kroję na mniejsze kawałki i umieszczam w pojemniku, w którym będę wszystko blendować. Następnie dodaję wyciśnięty sok z cytryny, dodaję tak około 3-4 łyżek soku z cytryny. Dodaję też kawałeczek ząbka czosnku, niecały, tak około 1/3, bo nie chcę, żeby smak czosnku w tym majonezie był zbyt intensywny. No i teraz dolewam wodę. Jest to woda przefiltrowana, możecie też użyć wody takiej przegotowanej i wystudzonej. No i tak jak mówiłam na początku, ja wlałam za dużo wody, Wam radzę użyć po prostu trochę mniej, tak około 1/3 szklanki. I w razie potrzeby, gdyby się okazało, że majonez wyjdzie za gęsty, po prostu zawsze możecie tej wody dolać trochę więcej. Dodałam też łyżeczkę zwykłego czarnego pieprzu oraz pół łyżeczki takiego pieprzu ziołowego. Pieprz ziołowy możecie dodać opcjonalnie, ewentualnie możecie zastąpić go też szczyptą jakiejś innej ulubionej przyprawy. I dodaję też jedną łyżeczkę soli. Na koniec wlewam też olej, około 1/3 szklanki.
No i wszystko zaczynam miksować do momentu, aż cała masa będzie jednorodna, gładka i stanie się gęsta. Aha, no i zapomniałam Wam powiedzieć, że oryginalnie w przepisie było użyte mleko roślinne, ale że ja nie korzystam z mleka roślinnego, więc zastąpiłam je wodą. No i tak po jednej, dwóch minutach miksowania powstaje nam gęsty majonez.
Ok, dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam Was do wypróbowania tego przepisu, jeśli nie teraz w okresie właśnie świątecznym, to po świętach, bo jest naprawdę ciekawy i godny uwagi. I dajcie znać, czy robicie taki majonez na święta, niezależnie od tego, czy to jest wegański, czy tradycyjny, czy wolicie go kupić w sklepie. Dzięki wielkie za oglądanie jeszcze raz i na razie, cześć!